Oto jak różaniec pomagał bronić się ojcu Pio przed diabłami. Nad klasztorem sanktuarium Giovanni in Rotondo zapadła głęboka noc. Którejś nocy współbracia ojca Pio usłyszeli dochodzący z jego celi straszliwy hałas. Ktoś ciskał o ściany meblami, łamał krzesła, tłukł w podłogę. To diabły napadły na świętego zakonnika i nie mogąc go już ani nastraszyć, ani odciągnąć z drogi, którą kroczył, w bezsilnej wściekłości zaczęły go bić i niszczyć wszystko, co go otaczało. Zbudzeni ze snu współbracia pobiegli w stronę celi ojca Pio. Kiedy chwytali za klamkę, po tamtej stronie drzwi panowała już cisza. Weszli do środka i zdumieni ujrzeli doszczętnie zdewastowany pokój, jakby wtargnęła doń potężna nawałnica albo cały zastęp zbirów. Na podłodze leżał ojciec Pio, zbolały, ale pogodny, ze swym nieodłącznym różańcem. Pod jego głową znajdowała się poduszka. Ta mała poduszka była tak ogromnym przeciwieństwem panującego wszędzie spustoszenia i bezładu, że współbracia przystanęli zdumieni.
Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiejszy odcinek naszego podcastu poświęcimy niezwykle interesującemu, a zarazem intymnemu tematowi. Dlaczego powinniśmy kłaść różaniec pod poduszką do spania? Różaniec dla wielu z nas jest nie tylko przedmiotem religijnym, ale także symbolem głębokiej wiary i źródłem duchowego wsparcia. W moim życiu różaniec zawsze odgrywał wyjątkową rolę. Pamiętam, jak będąc dzieckiem, widziałem różaniec zawieszony nad łóżkiem moich dziadków. Był dla nich niczym kotwica. Utrzymywał ich w spokoju i równowadze nawet w najtrudniejszych chwilach. W dzisiejszych czasach, kiedy życie toczy się w niesamowitym tempie, a stres i niepewność często towarzyszą nam na co dzień, różaniec może stać się naszym osobistym azylem, miejscem odnalezienia wewnętrznego spokoju. Dlaczego zatem kładziemy go pod poduszkę? Czy to tylko symbol wiary, a może coś więcej? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się temu zwyczajowi, zgłębiając zarówno jego duchowe, jak i praktyczne aspekty. Porozmawiamy o tym, jak różaniec może pomagać w codziennej modlitwie, jak może służyć jako ochrona i przewodnictwo podczas snu i jak może odnawiać nasze siły duchowe. Będziemy także rozważać, w jaki sposób ta prosta praktyka może przekształcić nasz dom w prawdziwe sanktuarium spokoju i pocieszenia. Zapraszam Was do podróży, w której razem odkryjemy, jak ten mały, ale potężny przedmiot może wpłynąć na nasze życie duchowe i codzienne. Kontekst historyczny i duchowy różańca. Po wprowadzeniu w świat różańca i jego osobistego znaczenia, przyjrzyjmy się teraz jego historii oraz miejscu w tradycji chrześcijańskiej.
Różaniec, jakiego znamy dzisiaj, wywodzi się z dawnych praktyk modlitewnych, które sięgają wieków średniowiecznych. Chociaż dokładne początki różańca są trudne do ustalenia, uważa się, że jego forma i metoda modlitwy zostały ukształtowane przez mnichów i pustelników, którzy szukali sposobu na prostą, ale głęboką modlitwę. Historia różańca jest ściśle związana z medytacją nad życiem Jezusa i Maryi. Każda z tajemnic różańca skupia się na ważnym momencie w ich życiu, od radosnych chwil przez tajemnice światła, aż po misteria bolesne i chwalebne. Odmawianie różańca to nie tylko powtarzanie modlitw, ale przede wszystkim kontemplacja i zanurzenie się w tych głębokich tajemnicach wiary. W tradycji chrześcijańskiej różaniec zawsze był uważany za potężne narzędzie modlitwy. Święci i uczniowie przez wieki promowali jego praktykę, a w wielu objawieniach maryjnych różaniec był przedstawiany jako środek do osiągnięcia pokoju duchowego i jako obrona przed złem. Z biegiem lat różaniec ewoluował, a z nim zmieniały się jego formy i praktyki. Dzisiaj różaniec jest symbolem nie tylko religijnym, ale także kulturowym, będącym odzwierciedleniem głębokiej wiary i duchowej siły, która przekracza granice i pokolenia. Praktyka odmawiania różańca, mimo swojej prostoty, oferuje głęboką duchową podróż, pozwalając na zatrzymanie się w codziennym zabieganiu i zanurzenie w kontemplacji. Jest to czas na refleksję, modlitwę i odnalezienie wewnętrznego spokoju. Rola różańca w nauczaniu ojca Pio. Po zrozumieniu historycznego i duchowego znaczenia różańca, zwróćmy naszą uwagę na postać ojca Pio i jego wyjątkowe związki z tą modlitwą. Ojciec Pio, znany również jako święty Pio z Pietrelciny, był włoskim kapłanem i mistykiem, który zyskał międzynarodową sławę ze względu na swoją głęboką duchowość oraz doniesienia o cudach i stygmatach. Jego życie było nierozerwalnie związane z różańcem. Ojciec Pio nazywał różaniec bronią, narzędziem duchowego zwycięstwa i ochrony. Podkreślał jego znaczenie nie tylko jako modlitwy, ale jako środka do głębszego zrozumienia tajemnic wiary. Dla ojca Pio różaniec był nie tylko zwyczajną modlitwą, ale sposobem na prowadzenie dialogu z Bogiem i Maryją. W swoich nauczaniach ojciec Pio kładł duży nacisk na regularne odmawianie różańca, wskazując na jego moc w przynoszeniu pokoju wewnętrznego i pomoc w osobistych zmaganiach. Mówił, że różaniec jest potężnym narzędziem w walce ze złem i pokusami, a także środkiem do osiągnięcia duchowej harmonii.
Jednym z jego słynnych cytowań jest: Kochajcie Pannę Maryję i czyńcie ją kochaną. Zawsze odmawiajcie różaniec. Ojciec Pio widział w różańcu nie tylko modlitwę, ale również ścieżkę do głębszej relacji z Bogiem. Ojciec Pio zachęcał również do medytacji nad tajemnicami różańca, podkreślając, że nie chodzi tylko o mechaniczne powtarzanie modlitw, ale o zatopienie się w rozważaniach tajemnic życia Jezusa i Maryi. Jego podejście do różańca było głęboko osobiste i transformujące, a jego nauczania do dzisiaj inspirują wielu wiernych na całym świecie. Poznajmy więc zalecenia ojca Pio dotyczące różańca. Wzmacnianie modlitwy poprzez różaniec. Przyjrzyjmy się, w jaki sposób różaniec może wzmacniać naszą modlitwę, czyniąc ją bardziej głęboką i znaczącą. Różaniec jako forma modlitwy jest znakomitym przykładem, jak powtarzanie i medytacja mogą prowadzić do głębszego doświadczenia duchowego. Przez rytmiczne powtarzanie modlitw, Zdrowaś Mario, Ojcze nasz, chwała Ojcu, umysł może osiągnąć stan większego skupienia i spokoju, otwierając serce na głębsze przesłanie każdej tajemnicy. Wiele osób podzieliło się swoimi doświadczeniami, jak różaniec przyniósł im ukojenie w trudnych chwilach, pomógł im znaleźć odpowiedzi na palące pytania lub był źródłem siły w obliczu wyzwań. Są świadectwa osób, które doświadczyły znaczących zmian w swoim życiu dzięki regularnemu odmawianiu różańca, od uzdrowień fizycznych i emocjonalnych po głębsze zrozumienie ich własnej drogi duchowej. Jedno z takich świadectw pochodzi od kobiety, która przeżywała trudny okres w swoim życiu. Codzienne odmawianie różańca stało się dla niej źródłem spokoju i wewnętrznej siły. Mówiła, że z czasem, dzięki regularnej modlitwie różańcowej, zaczęła doświadczać głębszego poczucia obecności Bożej i pokierowania w swoim życiu. Inne osoby opowiadają o tym, jak różaniec pomógł im w przezwyciężeniu lęków i znalezieniu spokoju serca. Dla wielu różaniec stał się mostem, który łączy codzienne wyzwania z głębokim poczuciem duchowej obecności i wsparcia. Różaniec dzięki swojej strukturze pozwala na stopniowe wnikanie w głębie modlitwy, otwierając nasze serca na Boże działanie. Jest to nie tylko powtarzanie słów, ale przede wszystkim zaproszenie do osobistej rozmowy z Bogiem, w której możemy wyrażać nasze nadzieje, obawy i dziękczynienia. Ochrona i przewodnictwo podczas snu. Teraz skupimy się na nieco innej, ale równie ważnej roli różańca, jego funkcji jako źródła ochrony i przewodnictwa podczas snu.
Wiele osób na całym świecie świadczy o tym, jak różaniec umieszczony pod poduszką lub trzymany w ręku podczas snu przynosi im poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Dla niektórych staje się on rodzajem duchowej tarczy, chroniącej przed nocnymi lękami, koszmarami, a nawet negatywnymi energiami. Jedna z opowieści pochodzi od kobiety, która doświadczała trudności ze snem i często budziła się przerażona w środku nocy. Zaczęła kłaść różaniec pod poduszkę przed snem i zauważyła znaczącą zmianę. Mówi, że od kiedy to robi, jej sny stały się spokojniejsze, a ona sama czuje się bardziej zrelaksowana i ochroniona. Inny przykład to relacja mężczyzny, który w trudnych momentach życia zwrócił się ku różańcowi jako źródłu pocieszenia. Stwierdził, że umieszczanie różańca pod poduszką pomogło mu przezwyciężyć nocne niepokoje i znaleźć spokój, którego szukał. To są tylko dwa z wielu podobnych świadectw, które wskazują na to, że różaniec może pełnić rolę nie tylko w naszym życiu czuwania, ale także w naszym życiu nocnym. Może być narzędziem, które pomaga nam nawiązać głębszą duchową więź, nawet kiedy odpoczywamy. Dla wielu osób różaniec pod poduszką staje się przypomnieniem o obecności Boga i ochronie Matki Bożej. Jest to praktyka, która może przynieść nie tylko spokój umysłu, ale także poczucie duchowej obecności i wsparcia, nawet w najciemniejsze noce. Odnowienie sił duchowych. Skoncentrujmy się na znaczeniu różańca w procesie odnawiania sił duchowych i jego roli w codziennej regeneracji duchowej. Różaniec jest nie tylko narzędziem modlitwy, ale również potężnym źródłem duchowej odnowy. W dynamicznym i często wymagającym świecie znalezienie czasu na odnowienie naszych sił duchowych jest kluczowe dla zachowania równowagi i wewnętrznego spokoju. Różaniec oferuje unikalną przestrzeń do odłączenia się od codziennych zmartwień i zanurzenia w spokoju modlitwy. Praktyka odmawiania różańca pozwala na chwilę refleksji i kontemplacji, co jest niezwykle ważne w naszym zabieganym życiu. Ta forma medytacji może przynieść głębokie poczucie spokoju i wewnętrznej harmonii, które są tak ważne dla naszego duchowego samopoczucia. Wiele osób opowiada, jak codzienne odmawianie różańca pomogło im w odnalezieniu wewnętrznej siły i pogłębieniu ich związku z Bogiem. Różaniec przez swoją strukturę i rytm umożliwia zanurzenie się w głębokiej modlitwie i medytacji, co może prowadzić do odnowienia sił duchowych i emocjonalnych.
Jest to także czas, kiedy możemy oddać nasze troski i zmartwienia w ręce wyższej mocy, co może przynieść wielką ulgę i odnowienie. Różaniec staje się wtedy nie tylko modlitwą, ale również formą duchowej terapii, która pomaga w odnajdywaniu wewnętrznego spokoju i siły. Dodatkowo regularna praktyka różańca może prowadzić do głębszego zrozumienia naszych własnych doświadczeń życiowych. Medytacja nad tajemnicami różańca może dawać wgląd w życiowe wyzwania i pomagać w znalezieniu duchowego przewodnictwa i mądrości. Zamiana domu w sanktuarium. Zastanówmy się, jak praktyka kładzenia różańca pod poduszką może pomóc przekształcić nasz dom w osobiste sanktuarium, miejsce spokoju i duchowego ukojenia. W wielu tradycjach dom jest postrzegany jako święte miejsce, sanktuarium, gdzie możemy znaleźć spokój i ochronę. Umieszczenie różańca pod poduszką może być prostym, ale mocnym gestem, który wprowadza element świętości do naszej osobistej przestrzeni. Ten zwyczaj może służyć jako przypomnienie o obecności Boga i duchowym wymiarze naszego życia. Jest to coś więcej niż tylko fizyczne umieszczenie przedmiotu w określonym miejscu. To intencjonalne zaproszenie do duchowego aspektu w naszym codziennym życiu. Oto kilka sugestii, jak możemy przekształcić nasz dom w sanktuarium za pomocą różańca i innych praktyk. Stwórz przestrzeń do modlitwy i refleksji. Wybierz cichy kąt w swoim domu, gdzie możesz się skupić i odmawiać różaniec. Może to być mały stolik z ikonami, świecami czy innymi przedmiotami duchowymi. Codzienna praktyka. Spróbuj codziennie spędzić kilka minut na odmawianiu różańca w tej przestrzeni. To regularne zaangażowanie pomaga stworzyć atmosferę sakralności w domu. Intencjonalność. Gdy kładziesz różaniec pod poduszką, zrób to z konkretną intencją. Może to być prośba o pokój, ochronę, czy też dziękczynienie za miniony dzień. Zachęcaj domowników. Jeśli mieszkasz z rodziną lub współlokatorami, zachęć ich do udziału w tej praktyce. Wspólna modlitwa może jeszcze bardziej wzmocnić duchowy charakter domu. Spokój i harmonia. Upewnij się, że twoja przestrzeń do modlitwy jest czysta i spokojna. Harmonia wizualna i porządek mogą sprzyjać głębszej modlitwie i kontemplacji. Słodkie pocieszenie w sercu. Teraz skupimy się na osobistych historiach i świadectwach dotyczących pocieszenia, jakie różaniec przynosi w sercu oraz na rozważaniu duchowego znaczenia różańca jako źródła tego pocieszenia.
Różaniec od dawna uznawany jest za źródło pocieszenia i duchowego wsparcia dla wielu wiernych. Jest to nie tylko modlitwa, ale także narzędzie, które pomaga znaleźć spokój wewnętrzny i poczucie bliskości z Bogiem. Jedną z takich historii jest opowieść kobiety, która w trudnych chwilach życiowych odnalazła ukojenie w codziennym odmawianiu różańca. Mówi, że różaniec pomógł jej poczuć obecność Bożą i dał siłę do przezwyciężenia trudności. W chwilach zwątpienia i bólu różaniec stał się dla niej źródłem pocieszenia i nadziei. Innym przykładem może być relacja mężczyzny, który w okresie żałoby po stracie bliskiej osoby znalazł pocieszenie w różańcu. Opowiada, że modlitwa różańcowa pomogła mu poradzić sobie z bólem i poczuć duchową łączność z zmarłym. Te historie pokazują, że różaniec może pełnić funkcję nie tylko jako narzędzie modlitwy, ale także jako źródło duchowego pocieszenia. Dla wielu osób różaniec staje się mostem łączącym świat fizyczny ze światem duchowym, pomagającym w znalezieniu spokoju, poczucia bezpieczeństwa i ukojenia. Rozważając duchowe znaczenie różańca, możemy docenić, jak ta prosta, ale głęboka forma modlitwy pomaga nam w kontemplacji tajemnic wiary, w głębszym połączeniu z Bogiem i w znajdowaniu pocieszenia w naszych sercach. Różaniec może być przewodnikiem w naszej duchowej podróży, pomagającym znaleźć odpowiedzi i poczucie zrozumienia. W tej części naszego podcastu chciałbym otworzyć przestrzeń dla Was, drodzy słuchacze. To czas, kiedy możecie podzielić się swoimi doświadczeniami i myślami na temat różańca. Różaniec jest praktyką osobistą, a każdy z nas może mieć inne doświadczenia i spostrzeżenia związane z jego odmawianiem. Może on przynosić różne formy pocieszenia, wsparcia, ochrony czy duchowej siły. Dlatego jestem bardzo ciekawy waszych opowieści. Czy różaniec odgrywa ważną rolę w waszym życiu? Jakie doświadczenia czy zmiany przyniósł wam różaniec? Czy macie jakieś szczególne wspomnienia lub świadectwa, które chcielibyście się z nami podzielić? Zachęcam was do opublikowania swoich opowieści, komentarzy czy pytań w komentarzach poniżej. W kolejnych odcinkach chętnie przedstawię niektóre z waszych historii i odpowiem na pytania. Wasze doświadczenia mogą być inspiracją i wsparciem dla innych słuchaczy, którzy również szukają duchowego przewodnictwa i wsparcia w różańcu. Pamiętajcie, że każde doświadczenie jest ważne i wartościowe. Niezależnie od tego, czy jesteście długoletnimi praktykującymi, czy dopiero zaczynacie swoją podróż z różańcem, wasze historie i pytania są cenne.
Drodzy słuchacze, zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego odcinka poświęconego praktyce kładzenia różańca pod poduszkę i jego znaczeniu w naszym życiu duchowym. Przez ten czas wspólnie zgłębialiśmy różnorodne aspekty tej praktyki, od jej historycznych i duchowych korzeni, przez nauki ojca Pio, aż po osobiste świadectwa i doświadczenia. Podkreśliliśmy, jak różaniec może wzmacniać naszą modlitwę, służyć jako ochrona i przewodnictwo podczas snu oraz jak może być źródłem odnowy duchowej. Omówiliśmy również, jak praktyka ta może przekształcić nasz dom w sanktuarium i przynieść słodkie pocieszenie w naszym sercu. Chciałbym Was zachęcić, abyście rozważyli włączenie tej praktyki w swoje codzienne życie duchowe. Może to być mały krok, ale jak widzieliśmy, może mieć wielkie znaczenie dla naszego duchowego dobrostanu i wewnętrznego spokoju. Niech ten odcinek będzie dla Was inspiracją do eksploracji głębszych aspektów modlitwy różańcowej i zachętą do tworzenia własnych, osobistych przestrzeni duchowych w domu i w sercu. Pamiętajcie, że różaniec to nie tylko tradycja, to żywa praktyka, która może ewoluować i dostosowywać się do Waszych indywidualnych potrzeb duchowych. Dziękuję Wam za towarzyszenie mi w tej podróży i zapraszam do dalszego dzielenia się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.